Cześć kochani, tu Agnieszka. Już widziałyście, mam nadzieję, film o rzeczach, które warto kupić na Shein. Jak widzicie, nagrywam ten film w ten sam dzień i teraz powiem Wam o rzeczach, których nie warto kupować, na które trzeba uważać, na które, które sobie lepiej po prostu odpuścić, więc jeżeli jesteście ciekawe, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie dla Was przydatny, zostawiajcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i zaczynamy. Pierwsza rzecz, która mi się nie sprawdziła, jak zamawiałam praktycznie za każdym razem, to są dżinsy. Dżinsy na Sheinie są w bardzo wielu wersjach, naprawdę. Możecie kupić dużo różnych dżinsów, czy zwykłych, czy klasycznych, czy jakichś odjechanych w różnych kolorach i tak dalej, ale zwykle te dżinsy po prostu są brzydko odszyte i brzydko wyglądają przede wszystkim na pupie, niezgrabnie. Kieszenie często są małe, często są umieszczone tak, że ten tyłek, za przeproszeniem, robi się większy, jakiś taki wywalony, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. No po prostu wygląda niezgrabnie. Ciężej jest też trochę z rozmiarówką jeansów, jeżeli chodzi o Shein, bo mm, jak zamawiałam właściwie trzy czy cztery pary, to żadna mi się nie sprawdziła, jeżeli chodzi o rozmiar. I rozmiary, które tam są podane, niby są ok, ale często te dżinsy, uwaga, odsuwam się, układają się na przykład źle w kroku, jakoś tam się marszczą właśnie na pupie, albo są ciasne, albo coś tam. Często właśnie tutaj jest największy problem, wyglądają po prostu niezgrabnie tutaj z przodu. Także dżinsy, jeżeli chodzi o denim, to jest taka rzecz, na którą radzę uważać. I sama, że tak powiem, podejmę się tego wyzwania i zamówię w którymś momencie same dżinsy z Sheina, zobaczymy, a nuż zmienimy zdanie, a nuż się okaże, że znajdę jakieś perełki, ale jak na razie, no, nie sprawdziły mi się dżinsy i omijam raczej z daleka. Kolejna kategoria to jest bielizna i nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądałyście, ale swego czasu Gracjan e, zrobił mi takie zamówienie, pamiętam, że jedno było na Dzień Kobiet, drugie walentynkowe i tam właśnie pododawał różne takie bieliźniane rzeczy, koszulki i tak dalej, i tak dalej. Tego nie zamawiajcie z Sheina, bo to jest takie gniotowe, to jest tak, takiej kiczowatej jakości. To na modelkach wygląda oczywiście pięknie i tak dalej, ale jak przychodzi, to to są jakieś takie plastikowe siatki, no po prostu brzydkie są te rzeczy i zero tego, co powinno być w jakiejś tam atrakcyjnej bieliźnie, nie ma. Wygląda to kiczowato, wygląda to po prostu źle, wygląda to, nie wiem, gorzej niż ze straganu moim zdaniem. Także bielizna tego typu, jakieś koszulki nocne, koronki i tak dalej, tiule, no nie, to, to, to lepiej sobie darować. Kolejna sprawa to jest coś, o czym wspominałam w poprzednim filmie, a mianowicie futrzaki, ale te tanie. Zdarzyło mi się nieraz, nie tylko zresztą z Shein, ale i z innych e, sklepów e, chińskich e, zamówić tanie futrzaki, ale skupmy się na Shein. W innych sklepach było podobnie. Takie tanie, około dwudziestu na przykład dolarów, trochę mniej bądź troszkę więcej. I nie, one są zawsze cienkie, one są, nie, nie są ciepłe w ogóle, są cieniutkie, układają się tak Byle jak, wiszą po prostu na sylwetce, nie mają tej mięsistości, nie mają tej puchatości, także tanie futrzaki, takie koło dwudziestu do dwudziestu pięciu dolarów, no to, to po prostu nie opłaca się tego zamawiać. Natomiast w poprzednim filmie Wam wspominałam, jeżeli go nie widziałyście, to zajrzyjcie, będziecie go mieć też w opisie i tutaj się Wam, że tak powiem, pokażę. Droższe futrzaki są po prostu lepsze, takie koło czterdziestu dolarów. Tam w tamtym filmie macie dużo różnych rzeczy wymienionych, które warto kupić na Shein, między innymi właśnie futrzaki i teddy coaty, a ym, te tanie, czy właśnie teddy coaty, jakieś takie tanie, cienkie, nie, po prostu nie ma sensu i czasami nawet jak popatrzycie na zdjęcie, to widać, że ten futrzak jest cienki, bo jeżeli robią się takie, wiecie, dużo fałd na przykład już na modelce, to znaczy, że no, raczej mamy do czynienia z czymś cienkim, niepraktycznym i jak przyjdzie, to naprawdę to wygląda często jak jakiś szlafrok albo coś w tym stylu. Nie warto kupować tanich futrzaków, takich super tanich na Shein. Kolejna sprawa to są pędzle do makijażu. Słuchajcie, mi się zdarzyło trzy razy popełnić takie zamówienie, gdzie zamawiałam właśnie zestawy pędzli. I w każdym z tych zestawów było może dwa, może trzy pędzle, które realnie nadają się do użytku, do makijażu, do makijażu oka konkretnie, czy do makijażu twarzy, a reszta to są totalne gnioty. To są rzeczy, które tak jakby są marnowaniem plastiku po prostu i nie wiem, mogę je dać mojemu dziecku, żeby sobie malowało coś na kartce i tak dalej, żeby jakoś, wiecie, je spożytkować, ale nie zamawiajcie zestawów pędzli ym, z Sheina, chyba że ja jakiś trafię w którymś momencie, który rzeczywiście będzie rewelacyjny, to na pewno Wam dam znać w którymś z, wiecie, filmów takich typowych sheinowych w stylu mierzymy gadżety i te sprawy. Natomiast jak na razie no nic mi się z tego tak nie sprawdziło, żeby mogła Wam cokolwiek polecić i uważam, że te pędzle są po prostu złej e, jakości. Jeżeli chcecie kupić pędzle złej jakości, no to możecie je kupić, że tak powiem, wszędzie, czy na Sheinie, czy na AliExpress, jeszcze pewnie taniej, ale no pędzli na Sheinie nie warto. Kolejna kwestia to są um, takie różne przybory kuchenne, ale bardziej chodzi mi tu o talerzyki. Słuchajcie, mi się kiedyś zdarzyło, że zamówiłam talerzyk w moim przeświadczeniu ceramiczny, jakieś tam cytrynkę czy pomarańczkę, a przyszły mi plastik, e, nie plastikowe, tekturowe talerzyki. To jest coś, na co trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę, bo tego jest na Sheinie mnóstwo, żebyście się nie nacięły, że na przykład o, zamawiam ładny talerzyk, tralalala, a przychodzą Wam tekturki. No, tak, trzeba zwrócić uwagę tam, y, gdzie jest napisane details, czyli szczegóły produktu, z czego to jest wykonane, bo możecie się naciąć, no a tekturowe <laughs> talerzyki, no przepraszam, można kupić wszędzie za grosze, także w Polsce. Zwracajcie na to uwagę i ja jakby nie polecam, <laughs> bo się nacięłam, nie polecam. I kolejne akcesoria to są akcesoria łazienkowe. Trzeba tutaj zwrócić mocną uwagę i to, co Wam odradzam, to są wszelkie metalowe, jakieś mydelniczki, jakieś pojemniczki, kubeczki i tak dalej.
Powiem Wam tak, że ja swego czasu w zamówieniu takim sheinowym do filmu zamówiłam sobie mytelniczkę metalową i taka zachwycona, Jezu, wreszcie nie będzie mi woda stała, mydło się rozciapywało i tak dalej. No i to trwało dwa tygodnie. W międzyczasie zamówiłam sobie dwie kolejne, żeby mieć na zapas już tak sama. Słuchajcie, wszystko pordzewiało, tragicznie po prostu, ta rdza nawet mi wlazła w mydło, także wszelkie metalowe rzeczy do łazienki, które miałyby być, wiecie, przy czymś wilgotnym, przy jakiejś wodzie, nie, to totalnie tego unikajcie, to był straszny bubel, wyrzuciłam wszystkie te trzy mydelniczki oczywiście, straszny bubel, jeszcze jedna mi się tam oderwało, tak jakby taki metalowy pręcik, nie, ble, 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 tego nie zamawiajcie. Kolejna sprawa to są sztuczne rzęsy. Jeżeli kusiło Was kiedykolwiek, żeby zamówić sztuczne rzęsy z Sheina, to tego nie róbcie. Ja zamówiłam jedną parę, jeden zestaw, takie pudełeczko kiedyś i to, co przychodzi, no nijak się ma, no nie wiem, chyba że ktoś jest przyzwyczajony do rzęs chudych, które są sztywne, twarde, na grubych paskach i czuć je na oczach, no bo dokładnie takie są rzęsy z Shein. Um, one są na grubych, ciemnych paskach, są sztywne, są ciężkie i często są też ogromne. Ja zamówiłam najdrobniejsze, jakie znalazłam, najdelikatniejsze i słuchajcie, to były rzęsy, które po prostu jak otwierałam oczy, dotykały mi brwi tutaj. Są ogromniaste, niepraktyczne, więc to jest kolejna rzecz, y, którą Wam odradzam, po prostu. Wejdziemy teraz trochę w kategorię zimową i coś, czego nie warto zamawiać na Sheinie ze względu na składy, bo jeszcze się z dobrym składem nie spotkałam tej kategorii, to są wszelkie czapki i szaliki. Tam jest akryl, poliester z akrylem, poliamid, wszystko syntetyczne, wszystko niegrzejące, wszystko mechacące się najczęściej. To jest coś, no co po prostu się nie nadaje do użytku, nie jest komfortowe w zimie na przykład, jeżeli nam jest zimno, bo wiadomo, że w tego typu materiałach pocimy się na chłodno po prostu. One nas nie grzeją, one sprawiają, że my się pocimy, bo nie oddychają te rzeczy i ten jest taki chłodny pot, możemy sobie tylko krzywdę gorszą zrobić, bo się przeziębić od tego. Także wszelkich czapek, szalików akrylowych, poliestrowych, poliamidowych unikajcie na Sheinie. Podobnie sprawa ma się ze swetrami, z drobnymi wyjątkami może, bo zdarzają się ciekawe swetry, na przykład z poliestru. Ja mam jeden taki, który rzeczywiście mi się sprawdza, długo wytrzymuje, grzeje w jakimś tam stopniu pod kurtką i tak dalej. Nie jest zły, natomiast wszelkie akrylowe swetry, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest bardzo kuszące, bo oni mają świetne wzory, bardzo fajne fasony, bardzo fajne kolory, często takie kobiece, często totalnie modowe, jakby wyciągnąć je, nie wiem, z jakiejś sieciówki modowej, z Zary, z wybiegów i tak dalej, ale Jak kupicie akrylowe, no to macie gwarancję tego, że to się bardzo szybko zmechaci. To będzie nieprzyjemne w noszeniu, niekomfortowe. Dlatego przestrzegam Was przed tym, żebyście się nie dały, że tak powiem, nabrać na to, bo na modelkach często te swetry wyglądają rewelacyjnie, seksownie, kobieco i tak dalej. Są tak, wiecie, ułożone na przykład z gołymi pleckami, a jak to przychodzi, to to, to jest nieprzyjemne i to się bardzo szybko niszczy, więc przestrzegam Was przed tym, żeby patrzeć tylko na sam wygląd właśnie tych jakichś sweterków czy sukienek sweterkowych, a zwrócić uwagę na skład. Da się na Sheinie znaleźć swetry z lepszym składem, jest ich mało, fasony może nie są aż tak trendy, odjechane i tak dalej, no ale jak już zamawiać, to jednak bardziej coś takiego albo poszukać gdzie indziej, bo wszystkie te sztuczne, syntetyczne, nie sztuczne, bo sztuczne to by były jeszcze dobre, ale syntetyczne materiały swetrowe, no to się po prostu nie sprawdza na dłuższą metę. W poprzednim filmie obiecałam Wam, że powiem o torebkach, których nie warto kupować na Sheinie. W tamtej części właśnie mówiłam o tym, jakie warto, na przykład na letnie. Natomiast um, jakich nie warto? Z ekoskóry nie warto kupować torebek, dlatego że one zazwyczaj są wykonane bardzo kiczowato. Um, Często, może nie zawsze, ale jeżeli na przykład macie jakieś wykończenia, łańcuchy, zapięcia złote i tak dalej, to na zdjęciu to jest takie stonowane i okej, ale często jak przychodzi, to te właśnie detale są takie strasznie jarmarczne, dające po oczach, takie żółte złoto i tak dalej. Te ekoskóry też nie są zwykle najlepszej jakości i też wyglądają bardzo, bardzo tak kiepsko. A co więcej, chciałam Wam zwrócić uwagę, że ym, często te torebki są bardzo małe rozmiarowo, bardzo małe, tak szokująco małe i zaglądajcie sobie zawsze w wymiary, w details, tam, tam będzie napisane, ym, jakiej, jakiej konkretnie wielkości jest dana torebka i sobie sprawdźcie naprawdę linijką, bo czasem może to się wydawać, że to jest dosyć duże, a potem przychodzi taka mała piczka i mi też się tak zdarzyło, więc dlatego Was chcę przestrzec o tym, przed tym, przed tym. I jeszcze coś z kategorii sukienkowej czy spódnicowej. Są bardzo fajne, z fajnych materiałów, sukienki na Sheinie, o tym też Wam ostatnio wspominałam, ale często są takie, które potem nie będziecie chciały ich nosić. A mianowicie chodzi mi przede wszystkim o sukienki czy spódnice, które mają biały spód. Spód materiału jest biały. Często są to sukienki z jakimiś rozcięciami i przy chodzeniu po prostu ten spód widać. Wygląda to brzydko zwyczajnie, więc zwracajcie uwagę, na przykład jeżeli widzicie jakąś sukienkę, strasznie się na nią napaliłyście, no jest syntetyczna, ale jest taka piękna, to zwróćcie uwagę na zdjęciach, czy gdzieś nie wystaje tak jakby wewnętrzna warstwa. Jeżeli widzicie biały kolor, to znaczy, że no po prostu to będzie białe od spodu. To ja z doświadczenia to wiem, to wygląda nieładnie jak się chodzi. Takie Jakby to było, nie wiem, jakaś cerata albo coś w tym stylu i właśnie to białe wychodzi gdzieś przy nogach albo przy rękawach. Nie, nie wygląda to dobrze, także przed tym też Was chciałam przestrzec. I to by było wszystko. Myślę, że to były takie najważniejsze rzeczy. Piszcie w komentarzach, na co Wy się nacięłyście i co byście odradziły innym osobom e, zamawiać na Shein. Możecie Wasze przygody po prostu opisywać. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeżeli tak, kciuk w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Gdzieś to się tutaj pojawia. Zapraszam Was też na mój Instagram i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!